Witajcie, kochani moi. Dzisiaj taki filmiczek króciutki, ale konkretny, żebyście nie zapomnieli, że Zielona także o was wróżka pamięta i że nie lekceważy swoich duszyczek, żebyście pamiętali, kochani, o tej walce o swoich partnerów, żebyście pamiętali, że zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji, że możemy swojego partnera odzyskać przede wszystkim tylko i wyłącznie walką i konsekwencją. Jeżeli się będziemy poddawać, jeżeli będziemy rezygnować, jeżeli będziemy siedzieć w kącie i płakać, to znajdzie się osoba taka, która nie będzie siedziała i nie będzie płakała, tylko konsekwentnie, pełnymi siłami, czystą energią, swoją energią, silną energią, wywalczy i zabierze wam spod nosa waszego partnera. Dlatego pamiętajcie, kochani moi, i będę to ciągle powtarzać, że konsekwencja i konsekwentne działanie, a przede wszystkim piękna, cudowna, pozytywna energia podczas wykonywania rytuałów jest połową sukcesu, abyście byli szczęśliwi ze swoimi partnerami i <clears throat> dzielili swoje wspólne życie. Dużo, dużo się dzieje i u mnie właśnie, jeżeli chodzi o moje duszyczki, dużo jest pracy, dużo jest tego wszystkiego, ale są piękne końce, pięknie to się wszystko kończy. Oczywiście nie zawsze, ale konsekwencja. Raz się nie uda, drugi raz się nie uda. Jeżeli kogoś kochamy, za trzecim razem się uda, za czwartym razem się uda, ale się uda. Konsekwentnie, bo tak jak powiedziałam, wy tracicie czas na płacze, na rozterki, na brak zaufania do rytualisty, a druga osoba tego po prostu jest tak zdesperowana, że zrobi wszystko, żeby tego partnera mieć. I to jest walka. To jest walka o miłość waszą, to jest walka o wasze szczęście. Dlatego nie możemy się poddać, musimy walczyć. Każdy rytuał wnosi jakąkolwiek energię do wszechświata i wszechświat doskonale wie, co ma robić. Ale musimy mu zaufać. Nie ma żadnej pracy wykonywanej bez zaufania. Nawet jak będziemy zawijać <clears throat> cukierki w piękne, kolorowe papierki, również musimy zaufać naszemu pracodawcy, osobie, która daje nam tą pracę i wtedy jakoś tak się lepiej i raźniej pracuje, prawda? A jeżeli pracujemy bez zaufania do kogokolwiek, to ta praca idzie jak pod górkę. Kochani moi, i to jest taki wstępik, bo mam nadzieję, że po prostu filmiki zaczną wracać szybko. Będę dalej mądrzyć się wieczorami, będę dalej wam w głowie mieszać <laughs> i brać i starać się was utrzymywać pod te skrzydełka, żebyście, kochani, mogli normalnie funkcjonować i pełną parą walczyć o partnerów. Dostaję maile, żeby nagrać filmik o tym, jak wykonywać rytuały, co robić. Niestety ode mnie takiej wiedzy nikt nie dostanie. I nie dlatego, że jestem babą, która jest zawzięta i nie przekaże swojej wiedzy, tylko po prostu jeżeli ktoś już tak bardzo łatwo chce sięgnąć po swoje szczęście, tak od tyłu troszeczkę, myślę, że nie jest przygotowany na do jakiegokolwiek wykonywania rytuału. Więc od razu mogę z góry powiedzieć, że nie przekazuję wiedzy rytualnej osobom, które do tego nie są przygotowane. Co jeszcze? Myślę, że przede wszystkim muszę was tylko wesprzeć dzisiaj, tylko, że nie możecie się poddawać, że musicie pamiętać, że zielona wróżka jest, będzie i nigdy nie odejdzie. Musicie pamiętać o tym, że walczymy do skutku, bo znajdzie się osoba taka, która wywalczy partnera silnie, mocno i rozkocha go w sobie tak, że partner wtedy będzie nie odzyskania. Nie wątpimy, walczymy. Podchodzimy do rytuału pewni, z cudowną, silną i mocną energią przede wszystkim i taką bojowością, zawziętością i przede wszystkim konsekwencją. Kochani moi, dzisiaj krótko, mam nadzieję, że rzeczowo, że na temat, więc przypominam się delikatnie, że nadal jestem, że nadal pamiętam i to, że nie ma filmików, to nie znaczy, że schowałam głowę w piasek i zielona zniknęła. Zielona jest i będzie walczyć o was, kochani. A teraz was wszystkie moje duszyczki całuję, przytulam mocno i oczywiście jestem z wami całym sercem. Dobranoc.